Marta Paszkin, którą widzowie poznali za sprawą siódmej edycji programu „Rolnik szuka żony”, wraz ze swoim mężem Pawłem Bodziannym oczekują narodzin kolejnego potomka. Niestety, pojawiły się pewne komplikacje. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny z „Rolnik szuka żony siedem”. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny to para, którą miłość połączyła na planie siódmej edycji programu T V P „Rolnik szuka żony”. Dziś cieszą się statusem jednej z najbardziej rozpoznawalnych par z hitu Telewizji Polskiej i są szczęśliwym małżeństwem, skupiającym się na życiu rodzinnym i wychowywaniu synka Adasia i córki Marty, Stefanii. Para z niecierpliwością oczekuje także przyjścia na świat kolejnego brzdąca, którego płeć i przyszłe imię nurtuje fanów pary. Marta Paszkin wylądowała na porodówce. Marta pozostaje w stałym kontakcie z internautami, którzy chętnie śledzą codzienność jednej z najpopularniejszych par programu. Obecnie wraz z ukochanym odliczają dni do narodzin kolejnego potomka. Jak zdradziła sama zainteresowana, termin wskazany przez lekarzy okazał się być błędny. Na stories na Instagramie Paszkin pojawiło się nagranie z auta, którym Bodzianny zawiózł ukochaną do szpitala.